Kolejny odcinek to kolejna giełdowa perła. Tym razem porozmawiamy o krętej historii e-shopping Group. Nasza spółka zadebiutowała na New Connect pod nazwą Cambridge Chocolate Technologies. Swoją nazwę wzięła od tego, że produkowała bardzo mądrą czekoladę, której recepturę podobno opracowano w samym Cambridge.
Kurde.
To, co moim zdaniem wyróżniało bardzo tą spółkę, to to, że miała już opracowane i przebadane receptury. Forsa z debiutu była potrzebna tylko na zdobycie rynku. To duży plus, ponieważ w większości startupom kasa kończy się już na etapie, w którym należy zbudować prototyp ze szkicu albo go przetestować. Kolejny plus dla Cambridge Chocolate, że nie musimy latami czekać na przeciągające się prace badawcze wybitnych polskich naukowców. Jeszcze jeden plus spółka otrzymała ode mnie, kiedy dowiedziałem się, że wynaleziona przez nich czekolada jest prozdrowotna. Spółka wysoko mierzy, bo informuje, że ich słodkie produkty mają być dostępne w USA, na Bliskim Wschodzie czy w Chinach. Na tym ostatnim rynku mają być wręcz dostępne w aptekach. To zawsze bardzo cieszy, kiedy słyszymy, że polska spółka ma tak ambitne plany i udało jej się otworzyć tak gigantyczne rynki. Spółka przed debiutem wyceniana była na ponad 105 milionów złotych, jednak sam debiut nie można zaliczyć do udanych, bowiem akcje straciły ponad 30% swojej wartości.
Żądam wyjaśnień.
Zajrzyjmy w takim razie do raportów finansowych spółki i dowiedzmy się, co mogło być tego powodem. Otóż wyniki finansowe za poprzedni rok nie były najlepsze. Spółka miała 3,5 miliona złotych przychodu i aż 3,7 miliona złotych straty. Zarząd otwarcie przyznawał, że w tym roku jest jeszcze za wcześnie na osiągnięcie zysków i uznawał za realne, że zyski pojawią się dopiero w następnym 2018 roku i wtedy również powinna się pojawić dywidenda.
A co to jest dywidenda?
Nie wiem, ale paskudnie brzmi.
Czytając raport za cały 2017 rok, kiedy spółka pojawiła się na New Connect, widzimy, że przychody ze sprzedaży co prawda wzrosły do około 5 milionów złotych, ale strata faktycznie była duża i wyniosła 11 milionów złotych. Spółka podała, że sprzedała około 100 tysięcy swoich produktów, co daje średnią cenę w dużym uproszczeniu na poziomie około 50 zł za czekoladę. To 50 zł za czekoladę wcale nie wydaje się być wysoką ceną, jeśli przypomnimy sobie, że jest to produkt premium, jest sprzedawany w bogatych krajach Bliskiego Wschodu, w Szwajcarii, w USA. Inwestorom pozostało mieć nadzieję, że rok 2018 rzeczywiście będzie lepszy, uda się zwiększyć przychody i uda się osiągnąć zysk. Niestety już pierwszy kwartał nadchodzącego roku pokazał, że plany dywidendy można sobie wsadzić w buty. Sprzedaż czekolady spadła o jakieś 84%, a strata za sam pierwszy kwartał wyniosła prawie 2,5 miliona złotych. Na koniec roku liczby te nie wyglądały dużo lepiej. Faktem było, że sprzedaż wyniosła niecałe 1,5 miliona złotych, a straty to ponad 8 milionów złotych. Mierzyliśmy się zatem na tej spółce z ponad trzykrotnym spadkiem sprzedaży. W raportach tłumaczono spadek sprzedaży wolniejszym tempem spływania zamówień. To znaczy, że zarząd nie wiedział, dlaczego czekolada się nie sprzedaje. Albo wiedział, ale nie powiedział. W każdym razie był to bardzo wyraźny zły sygnał.
2019 rok inwestorzy wchodzili z wieloma obawami. Niestety sprzedaż cały czas spadała, w ujęciu całego roku zmniejszyła się o 42% w stosunku do i tak słabego 2018 roku. Żeby pokazać obraz całej tej sytuacji, można zajrzeć do raportu za trzeci kwartał 2019 roku. Tam, gdzie zapisuje się istotne dokonania, tam spółka pisała dostarczenie zaledwie 72 czekolad do jednego z londyńskich domów towarowych. Wydawało się, że sytuacja już nie może być gorsza. W 2020 roku inwestorzy spodziewali się odbicia, ale wszyscy wiemy, co przyniósł rok 2020. Sprzedaż spadła o kolejne 35% i prawdę mówiąc osiągała wartości komediowe. Sprzedaż na rynkach Unii Europejskiej, Rosji, Bangladeszu, Tajwanu osiąga wartość 3000 czekolad kwartalnie. Gdybym włamał się do jakiegoś magazynu Wedla i ukradł tam 3000 czekolad, to oni by się nawet nie skapnęli, a dla Cambridge Chocolate to była kwartalna sprzedaż.
Kradzione nie tuczy.
Te dane finansowe mogły wskazywać na fakt, że jak ktoś zjadł jedną kostkę, to już następnej za nic na świecie nie chciał kupić, a populacja ludzi gotowych wydać 50 zł na czekoladę nie jest to nieograniczona. Zacząłem się zastanawiać w pewnym momencie, czy nie było czasem tak, że te czekolady były po prostu niesmaczne. Jeśli ktoś z Was jadł produkt Cambridge Chocolate, to niech napisze o tym w komentarzu. Dłużej taki stan rzeczy nie mógł się utrzymywać. No tym bardziej, że straty szły w miliony złotych. W 2021 roku spółka ogłosiła, że rozpoczyna przegląd opcji strategicznych, co na giełdzie oznacza, że wszystko może się zdarzyć. Na początku 2022 roku spółka została wykupiona i zdecydowanie rozszerzyła zakres działalności. Spółka miała być inkubatorem innowacyjnych projektów. Oczywiście jak tylko pozyska kasę od inwestorów, którzy są w stanie w to uwierzyć, oraz zaspokajać codzienne potrzeby społeczeństwa poprzez dostarczanie temu społeczeństwu tego, co najbardziej potrzebuje, czyli aplikacji mobilnych. Od maja 2022 roku spółka zmieniła nazwę na Etna Software Technologies. W raportach czytamy taki komentarz. Spółka koncentruje się na aplikacjach mobilnych, platformach ze sztuczną inteligencją, cyberbezpieczeństwie, diagnostyką medyczną i fintech. Nie wiem, jak to nawet skomentować. Czytałem takie teksty już wiele razy i za każdym razem mnie to w ogóle wyprowadza z równowagi. Zarząd mógłby już w tym raporcie jakkolwiek wyjaśnić, w jaki sposób koncentruje się na tych wybranych branżach. Może zatrudnia jakichś specjalistów. No, zobaczmy w takim razie, ile wynosi zatrudnienie w przeliczeniu na pełne etaty 1/4. Jedna osoba była zatrudniona na 1/4 etatu, czyli 2 godziny dziennie koncentrowała się w tej spółce na aplikacjach mobilnych, sztucznej inteligencji, cyberbezpieczeństwie, diagnostyce medycznej i fintech. No to daje jakieś średnio 24 minuty dziennie minus jakby przerwa na każdy z tych tematów, jeśli nie była na chorobowym albo urlopie.
Tadek, w czym mogę pomóc?
Ale spokojnie, bo na początku 2023 roku zarząd wyjaśnił, na czym mniej więcej polegało to koncentrowanie się na tych wybranych branżach.
Ta 1/4 etatu no nie poszła na marne jednak. Spółka postawiła na dropshipping. Kupuje m.in. domenę internetową King of Beauty za około 200 tysięcy złotych. Znów następuje zmiana nazwy spółki. Ta poprzednia wytrzymała około 10 miesięcy. Teraz spółka nazywa się e-shopping Group, co może faktycznie pasuje do tej idei dropshippingu. W kwietniu 2023 roku spółka podaje, że ma już 7 sklepów online w modelu dropshippingowym, a planowane są następne. Jak sobie radzi? No, na razie średnio najeża, bo w pierwszym kwartale miała prawie 150 tysięcy złotych straty. No, w drugim kwartale 2023 roku miała prawie 130 tysięcy złotych straty. No, należy jednak pamiętać, że no, rozwój marki w e-commerce trwa czasem latami, a więc no, nie wiemy, jak sytuacja się rozwinie w kolejnych kwartałach. Zerknijmy, co piszą o tej spółce eksperci na forum bankiera. A niektórzy piszą, że czas już na wybicie i no, zostało już osiągnięte, więc jest tylko jeden możliwy kierunek. Inwestorzy uważają, że no, ta branża jest najbardziej przyszłościowa, no i pewnie mają rację, choć no, nie ma konsensusu, jeśli chodzi o docelową wartość akcji. Tutaj jednak muszę przyznać, że na forum panuje jedna z najbardziej pozytywnych atmosfer. Czuć, że inwestorzy powszechnie wierzą w spółkę, co jest no, wyjątkowo rzadko spotykane na jakichkolwiek innych pozostałych akcjach, które obserwowałem. Wystarczy tylko poczytać, że większość internautów nie ma wątpliwości co do przyszłości tego biznesu. Czytając historię spółki, przeglądając jej kolejne raporty okresowe, finansowe, towarzyszyło mi trochę uczucie smutku, bo spółka zaczynała z bardzo nowatorskim, innowacyjnym projektem, który łączył przyjemność jedzenia i korzyści dla zdrowia i towary oferowane były globalnie, a skończyła musząc jakby konkurować między innymi z setkami nastolatków, którzy po 5-minutowym researchu też wpadli na ten sam pomysł dropshippingu i założyli też własne sklepy internetowe.